Łapie to w ogóle? Coś tam łapie? Jest, tak?
Nie mam.
<clears throat> Agnieszka tylko mówi, że nie ma, ale ja myślę, że wszystko jest. Yy, Czy marketing przygotowany na dzisiejszy pojedynek?
Jak zawsze.
Czego nie ma, a co jest, ale więcej jest.
Wszystko jest, jest dużo uśmiechu i najważniejszy jest kierownik.
Kierownik zabezpieczenia, ale to zaraz z nim porozmawiamy. Myślę, że jego też przepytamy na okoliczność dzisiejszego pojedynku. Uśmiech na twarzy najważniejsze.
To jest najważniejsze, zawsze u nas jest to najważniejsze.
Tak trzymać. Stasiu! No chodź, jedno zdanie, jedno zdanie, chodź. Jedno zdanie, come on. Chodź. Chodź, jedno zdanie. Idą oni, główni bohaterowie dzisiejszego pojedynku. Kawka wspomagająca.
Ja?
Jak nastrój przed meczem dzisiaj?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Do kamery prosimy.
A, to, no, to jest, to się, to, to się nagrywa?
<laughs> No ale oczywiście. Człowiek od czarnej roboty i Radek Adamski. Radek, jak nastrój przed meczem dzisiaj?
No dobrze, no niestety nie mogę dzisiaj pomóc kolegom na, na boisko, ale będę ich wspierał na, na trybunach.
Co ci się stało, powiedz.
<laughs> W ostatnim meczu naderwałem mięsień dwugłowy.
Czyli nie ryzykujemy, raczej patrzymy na kolejne spotkania, żeby potem nie przepłacić tego zdrowiem.
No na pewno, tak. Taką decyzję podjęliśmy tutaj z, z fizjoterapeutami, z doktorem i, i z trenerami, żeby na razie sobie odpuścić, a wyleczyć się do końca i może gdzieś tam na, na te końcowe mecze gdzieś tam jeszcze będę y, potrzebny.
Ale możemy uspokoić, bo ty jesteś takim typem zawodnika, podobnie jak Wasyl, że nawet kiedy boli, to wychodzisz.
Tak, i szybko się regeneruje.
O, tego się trzymajmy. <laughs> Dzięki.
Pan ma dwadzieścia trzy numer, y, kluczyk?
Mam.
Potrzebujemy tam y, sprawdzić, czy jest.
Już, sekundkę. Muszę wygrzebać ten kluczyk, gdzie ja go mam, to jest pytanie. Zaraz go gdzieś muszę znaleźć. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Proszę. Kierownik zabezpieczenia, Mateusz. Mateusz, ty bardziej wolisz takie mecze, które są w blasku Jupiterów, czy raczej takie w świetle dziennym, czy to bez znaczenia, bo i tak jest bezpiecznie?
Jupiterki, ale mamy tutaj naprawdę mocne Jupitery, jedne z mocniejszych w Polsce, także jak one dadzą światło, to na całych Piastów widać, także no tutaj akurat nie, mi nie przeszkadza, kiedy gramy, nawet bym wolał, kiedy gramy w nocy, także jest naprawdę dobre oświetlenie, dajemy radę.
Dzisiaj bez udziału kibiców, gości, troszkę spokojniej, zupełnie inna temperatura niż w tych spotkaniach, kiedy wiadomo, przyjeżdżają ekipy spoza, jest głośno, ale też i więcej pracy dla ciebie.
Dzisiaj jest mniej pracy, to fakt, aczkolwiek no, robimy to wszyscy.
Ale nie obijasz się.
Nie, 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 jest co robić, jest co robić, a jak ktoś jest po prostu y, mniej czy słabiej dysponowany, to od razu tutaj jest połączenie z bazą i prezes jak widzi, to przewalone.
Jeśli chodzi o prezesa, no właśnie, jego ulubione sformułowanie w takich sytuacjach, pamiętasz tą dewizę, złotą dewizę?
<laughs> Którą?
No i właśnie z tym cię zostawiam. Marek!
Jest najbliżej drużyny, poza może maserem i trenerem, i on, on się...
Marek! Marek!
Paweł, no i co, powiem, że na mopy jeżdżę, tak?
Come on, chodź! Chodź, chodź! Marek!
Nie no, kurde, to nie wiem.
Chodź, dawaj Maciek za nim. Jesteśmy przed meczem, wraz z nami Marek, słynny człowiek od wszystkiego. Marku, jak dzisiaj poziom przygotowania do meczu?
No, ja uważam, że jest no, na poziomie dobrym, także że czekać tylko na dobry, dobry wynik na, z naszej strony i, no i
Oby do, i oby do przodu.
oby do przodu, tak.
Marku, wszyscy mówią, że no, stroje przepięknie zadbane, niesamowicie wypacynkowane, pachnące, fantastyczne, ale to wszystko twoja zasługa.
No, staramy się, staramy się, żeby tam zawodnikom to wszystko jakoś tam mm, no, było dopięte na ostatni guzik i dlatego jest jak jest, prawda?
Wchodzimy do szatni, a tam La Liga, wszystko pięknie poukładane, zresztą jak zawsze kierownik Staszek Mandela czuwa, ale ten materiał przygotowany przez ciebie jest wybornie.
Tak, tak. No, no tak jak powiedziałem, no, staramy się, żeby to zawodnikom jakoś wszystko y, udogodnić, żeby to jeszcze im pomóc z tej strony, no, takiej technicznej trochę, a, a no, resztę już y, wszystko w ich głowach i nogach, prawda?
Marek, człowiek od takiej, powiedziałbym, czarnej roboty, ale dzięki niemu jest naprawdę dużo dobrego, co nie jest widoczne na co dzień, dlatego też poznajcie człowieka.
<laughs> Dziękuję.
Tak jest co mecz, tak jest co mecz. Słuchajcie, tak jest co mecz. Ustalenia, ustalenia i jeszcze raz ustalenia.
Co się stało? Zaraz przyjdę. Proszę?
Bo głos wyciszy.
Tak to się u nas pracuje w Resovia T V.
Nie, to nie, no to wiesz. O, o, no już byś zapięte załatwił.
A co, pojedziesz? Jest? Weź zamieszaj to.
Ale to jak, Aga, bo za chwilę trzeba ten, masz dla mnie te naklejki?
Jest?
Po francusku mówiąc, Jurin.
Dobrze, no myślałem.
Asterix, Obelix i Panoramix.
Masz dla mnie ten?
Mam.
Podaj. Taki konferencyjny dostałem.
No i masz konkretny.
Takie Byle, byle co jak w szkole, tak. Tak, tak, tak. To bliźnie tam.
No okrusu nie mam.
Co tam z tobą? Powiedz nam, powiedz nam, dzisiaj znowu tam spokój, taka cisza na morzu? Co się dzieje z tobą, powiedz?
Ze mną? Co ma się dziać ze mną? Nie, kontuzja, kontuzja, uraz po meczu z Miedzią. Delikatny uraz i się trochę przeciąga niestety.
No media pytają, e, gdzie nasz e, czołowy snajper, no i teraz kwestia, wiesz, trzeba się jakoś tłumaczyć, więc musimy zaczerpnąć informację u źródła.
Jakbym miał bramek jeszcze z jeden zerem, to może bym był jakimś czołowym snajperem, ale niestety no, jedna bramka trochę mało. Nie, ale już, już wracam do treningów, trenuję. Od poniedziałku mam nadzieję już z drużyną zacząć trenować i, i myślę, że następny mecz już, już będę, będę do, do, do gry, do treningu takiego mocnego już.
Czyli dzisiaj po raz ostatni jako widz, bo to jest ciężka rola dla piłkarza.
Mam nadzieję, że po raz ostatni. No ciężko na pewno, no bo się po prostu chce wejść, wyskoczyć z tych trybun i tam pomóc kolegom i no ale jak nie można, no to nie można, trzeba cierpieć.
Ale co? Kolega z liceum.
Jak ten świat mamy?
Pierwszy raz tutaj?
Pierwszy raz tutaj, naprawdę fajne wrażenie ten stadion. No i trzy punkty po meczu i możemy wracać.
Stan murawy, jak oceniacie? Ostatnio tutaj trochę piachu.
Dużo piasku, no dużo piasku.
No, ale murawka i tak.
Wydaje się równa, no ten piasek tylko, no.
dobra, dobra. Dobrze to wygląda.
Nastrajajcie się, powodzonka.
Dzięki.
Cztery mecze i cztery bilety. Resowiaku, zbierz je wszystkie i wygraj karnet na rundę wiosenną. Szczegóły na naszej stronie internetowej. Wiosenną szczegóły na naszej stronie internetowej.
Mamy cię!
Mariusz Szuszkiewicz.
Amatorka.
Nagrywaj, nagrywaj!
Szybko, dałaś kamerę!
Mamy to na kulisy, dziękuję.
Na co zbieramy?
Na oprawę dla kibiców, na flagi, na wszystko, na plakaty. Zapraszam!
A drugi? Który? Jacy jeszcze są?
Jaruch na obronie najwyżej jest dobry. Tak, bramkę słabo idzie.
Kto jeszcze?
Ale obstawiam, że może coś zrobią.
Jeszcze jest na ty jeden.
Mróz, y, Twardowskiego nie ma, bo on też kontuzja.
No. Dobra.
Mróz zeszedł, bo ale to jest taki średni minus. Wy wiecie, że on go was nagrywa?
No.
Jaki wynik obstawiacie?
Ja obstawiam yy, jeden jeden.
Typujemy. Jaki wynik? Obstawiamy dzisiaj wyniki, chłopaki.
Tamten czerwony kosz. Yy, trzy jeden. Ja dwa jeden.
Ile?
dwa jeden.
dwa jeden. Ty mówisz, że kto strzeli?
Aleksander Kobor.
I ile będzie?
dwa jeden dla Resovii.
Czyli tak, dwa jeden, trzy jeden i dwa jeden, tak?
Dla Resovii.
Dobra.
Ja już wychodzę, dobra?
Dawaj tam do szatni.